Zebraliśmy się tutaj dzisiaj i zbieramy się co środę w tym miejscu, by stawać się lepszymi liderami, jak nazwa pokazuje, przywódcami, wodzami. Ale zanim to się stanie, musimy opanować też jedno z tych filarów lidera, którym jest przemawianie publiczne. Przemawianie publiczne jest to taki gatunek, w którym mówca staje tutaj przed wami, aby rozwiązać wasz problem, dylemat. Najpierw się musi z wami jakoś wejść w kontakt, we, za, za, zawrzeć z wami jakąś więź i zawsze jak mówca tutaj występuje, mówi nie mój problem, tylko nasz problem, nie mój, tylko nasz. I takie, jak takie powiedzmy wejście w kontakt następuje? Poprzez zadanie pytania otwartego. Między innymi, czy ktoś z nas ma problemy ze snem? Tak. Potem mogę zadać pytanie otwarte. Jak sobie z tym radzicie? Wtedy padają odpowiedzi. Wysiłek fizyczny, melatonina, yy, czy, czy tam cokolwiek innego. I następnie tak. I te problemy następnie rozwiązuję trzema różnymi sposobami. Trzema, trzema różnymi rodzajami mów. Pierwszym rodzajem mowy, która jest taka ukierunkowana ze względu na zadanie, jest mowa informacyjna. Tutaj chcę Wam dostarczyć po prostu czystych, żywych informacji, które mają Wam pomóc, żeby ten problemy ze snem rozwiązać. Więc albo zadaję pytanie, albo daję anegdotę. Anegdotą w tym wstępie może być tak: czy wiecie, że pies bardziej umrze z braku snu niż z braku jedzenia? Wtedy też to już tak zwiększa Was zoom, moją koncentrację na mówcy i wy tym samym koncentrujecie się na śnie. Następnie w tej mowie informacyjnej zawieram trzy główne wątki. Nie więcej, żeby, żeby mówca mógł to zapamiętać, mógł sobie też uruchomić wyobraźnię. I tutaj w tych trzech różnych wątkach zawiera między innymi konsekwencje, przyczyny, rozwiązania. A następnie to podsumowuję, że na przykład jeśli następnym razem zdarzy Wam się problem ze snu, przypomnijcie sobie tą, tę, tę mowę. Mowa ma być tak skonstruowana, to zakończenie, by zawsze móc kojarzyć mowę, mowę danej osoby z tym rozwiązaniem. Typu mowa Damiana, używamy menadżera haseł. Mowa Gabrysi. W Ryanairze wykupujemy osobno miejsca. Nie koło siebie, żeby mieć taniej. I tym samym mowa jest zapamiętana i tym samym problem mamy w przyszłości rozwiązany. Następną, następnym rodzajem jest mowy inspiracyjne. Polegają one na tym, że zmieniamy swój światopogląd, nastawienie myślowe w myślach do, do danego tematu. Typu wróćmy do naszego snu, że za dużo światła powoduje to, że możemy mieć problemy z zaśnięciem. Dlatego dwie godziny przed snem ograniczamy, ograniczamy kontakt z laptopem, z komórką lub nosimy specjalne okulary. I tutaj możemy warto przytoczyć, tutaj już musimy się posłużyć storytellingiem. Albo na swoim przykładzie, że takie robiłeś eksperymenty i ci wyszło. I, i też zostawiamy mowę z jakimś jednym hasłem, które dzięki temu zapamiętamy. Storytelling pozwala nam się wczuć, pozwala nam to, pozwala nam to zapamiętać, gdyż to są włączone emocje. Trzecia mowa, trzecia, trzeci rodzaj mowa perswazyjna, są stosunkowo rzadkie. Polegają one na tym, że, że przekonujemy kogoś jego własnymi siłami, bez jakichś, bez jakichś metod siłowych, że coś, że coś dana osoba zrobi. Między innymi tutaj możemy wymyślić, jeśli jesteśmy przy, przed, przy śnie, że dwie godziny przed snem nie jemy, nie jemy nic. Przytaczamy tu też oczywiście starego, starego mnie, starego, starego ja i, i na końcu wniosek: przyłączysz się, chcesz spróbować, zrobisz to, zrobisz to, zrobisz to razem ze mną i sprawdzamy, jak to działa. Więc zatem podsumowując te trzy rodzaje mów, tak sobie wyobraźmy z siebie jako mówcę, który jest taką ptasią, ptasią mamą. Jak pamiętamy z, z Discovery Channel takie filmiki, przychodzi mama z robaczkiem, a tam są małe pisklaki. One wołają jeść, otwierają te pyszczki i tutaj musimy dostarczyć taką, ten surowiec dla tych pyszczków, dla tych ptaków, żeby był jak najbardziej wartościowy. Musi być odpowiedniej ilości, nie za dużo informacji, czyli ptak dostarcza w odpowiedniej pokrojone, po, poćwiartowane gąsienice, robaki. Nie, nie może też przynieść czegoś, co, co dla nas jest niestrawne, niezrozumiałe. Nie przyniesie śrubki, kawałki izolacji czy kamieni. I też nie przyniesie za dużej ilości. Nie przyniesie na przykład zaskrońca małym pisklakom. I tym samym kierujmy się tymi trzema rodzajami mów, wybierając nasze konstrukcje mów, między innymi przy najbliższych konkursach. Panie Toastmaster.